Witamy w pełnym składzie! Subujcie, łapkujcie i zaczynamy! Witamy na odcinku serii Kariera Menadżera w FIFA czternaście Atleticiem Bilbao. I teraz wam pokażę, proszę państwa, tutaj ta, ta kariera będzie to już jest sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Już wam pokazuję, kto był królem strzelców. Możemy być na pewno dumni. Możemy być na pewno dumni z tego, bo Lewandowski, proszę państwa. Pierwsze miejsce z pięcioma golami. Brawo, Lewandowski. Drugie miejsce Wolski, ale w dwóch Polaków na podium. Może być bardzo dumni. Jennis trzecie miejsce z trzema golami. Frey czwarte miejsce z trzema golami. Benza piąte miejsce z trzema golami potem. Jak chodzi o, o reprezentantów Czech, czyli kadry, której my prowadziliśmy, to Necik i Pilarz z dwoma golami na dziesiątym i jedenastym mie- miejscu. Możemy być dumni. Insigne ma dwa gole. Nie przy dwochu. Możemy być bardzo dumni ze swojej kadry, ale wiemy, że nie poprawiliśmy tej kadry zbyt długo. Z powodu, że wyszliśmy po prostu z grupy na Euro. Ash Revi najlepszym asystentem. To jest naj, najwięcej czysty kąt ma Ter Stegen. Potem Nyland i inni. Najwięcej rzutów karnych ma Kauker i Nowotny. To chyba wiecie. Mero, Alberto Moreno, Alek i Rodriguez są zawodnicy, którzy dostali na tym mistrzostwach czerwoną kartkę. Okej, no to teraz przejdźmy do rzeczy. Możemy być dumni z Polaka, brawo. To się prezentuje nasza liga. To była nasza grupa eliminacyjna do Euro. Ale wygląda drabinka. To jest nasza nowa grupa eliminacyjna, ale wiemy, że gramy najpierw, bo tam jest tylko dwa mecze w, w tej grupie, bo no po prostu nie przedłużą nam kontraktu, najprawdopodobniej, ba, ba, mam nadzieję, ale raczej nie. Bo po prostu nie wyszliśmy z grupy, ale i tak gracie świetnie. Ligę Mistrzów wygrało Chelsea, bo wygrało trzy do dwóch z A C Milanem w finale. Więc super. Manchester City wygrał cztery zero z, na, z nami, czyli Athleticem Bilbao. A więc super. Teraz przejdźmy do transferów. Z transfer marketu. Mamy trzynasty, proszę Państwa, lipiec. Musimy przejść. Te wszystkie trzy pierwsze odcinki to będą odcinki długobieżne, ale wiemy bardzo dobrze, że odcinki, które będą po trzeciej edycji, będą co niemalże trzy dni. To nie będzie miało sensu.
W pewnym sensie. Albo co trzy dni, albo co, co tydzień będą po prostu te odcinki. Dwa razy w tygodniu po prostu będą. Po trzecim odcinku. Pierwsze trzy odcinki będą oczywiście codziennie, ale potem już dwa razy w tygodniu. Więc serdecznie zapraszam na karierę. To się prezentuje nasz zespół. Miguel to jest zespół. Król strzelców Bundesligi na pewno. Sezonu chyba sprzed trzech lat. Kalas. To jest dobry zawodnik z tych Czech. Milik. I powiem, to jest król strzelców poprzedniej edycji. Kalas to jest najlepszy asystent, przepraszam też. Ale my chcemy kupić gracza, bo z tym zespołem to wiemy, przegraliśmy z Manchesterem, z takimi zespołami Messi w eliminacjach Ligi Mistrzów, zagramy z Malmo, z Malmö zagramy. W czwartej rundzie, w play-offach. Wiemy, z takim składem to nie dajmy dalej, naprawdę się męczyliśmy w tej Lidze Europy. Z Manchesterem to balonik pękł i przegraliśmy cztery do zera. Z Realem Madryt, Barceloną to są takie rywale, które naprawdę cudem, ale częściej przegrywaliśmy nad Atletico Madryt. Przegraliśmy w, puch w pucharze po karnych, naprawdę byliśmy blisko zdobycia pucharu w Hiszpanii, ale nam się nie udało. Tak samo jak Ligę Europy, to przegraliśmy cztery do zera w Gdańsku. Tak się właśnie prezentuje zespół Athletic Bilbao. Ofert pracy nie ma. To już nie jest ta sama FIFA, FIFA dziewiętnaście. Szkółka juniorów, mamy zespół juniorów. Bardzo bym chciał zatrudnić, proszę państwa, nowego skauta. Albo nie będę, bo to nie będzie miało sensu żadnego. I bardzo bym chciał rozpocząć scouting z kraju yy, Finlandia. Bardzo bym chciał, żeby Finowie skoczyli trochę na poziom inny. Jak jest możliwość ej, o Indię, to bym chętnie też zrobił Indię. Nie ma Indii. Nie ma Indii. Są Chiny, Japonia, Arabia Saudyjska. Może wezmę sobie... Dobra, z innego kraju wezmę. Wezmę sobie z Chin.
sześć miesięcy. Uzdolniony technicznie. Mam nadzieję, że to będzie dobry yy, zespół. Okej. Mamy, proszę Państwa, Griezmanna. To jest pierwszy zawodnik, którego chciałem kupić. Pytanie o zawodnika Griezmann. Przejdźmy do kolejnych dni. dziewiętnaście milionów tylko. To nie jest tak dobry zawodnik jak normalnie. Dwie asysty zaliczone na tych mistrzostwach Europy. Kluczowy zawodnik, okej. Złóż ofertę. Uuu, potem dostaniemy tylko dwanaście milionów. Więc kiepsko. Przyjęli ofertę. Wow, wow, grubse. Ja dam sto milionów, żeby nie było. Niech chłopak ma dobrze. W tej Hiszpanii. Ja mam mu tam trzy lata. Kluczowy zawodnik. Okej. Może być. Mega pasuje do składu Antoine Griezmann. Mega. Wow. Nie powiem jak, ale bardzo świetnie pasuje do tego zespołu. Dobra, chciałbym w tym okienku wszystko tutaj zrobić. Dobrego. Mamy Griezmanna, niech się pasuje zespół. Dam mu numer. Mamy Michela Griezmanna. Muszę zmienić formację szczególnie, bo to będzie bardzo ważne. Fabiański na bramce. Milik, Kalas. Ja bym go dał. Mam tutaj dwóch napastników, Kalas i Milik. Okej, Kalas pójdzie sobie na ławkę rezerwowych. Kalas pójdzie na ławkę. Mamy drugiego Kalasa też, ale to jest inny Kalas.
L P. Gdzie on był? Zgubiłem się tego zawodnika. Aha. Co to robi Oscar Gil? Trzeba kupić lewego pomocnika. A nie, okej jest, okej. Kogo jeszcze trzeba kupić na obronę? Niech się chłopak rozwija na ławce. Dla Guillermo. Mamy Griezmanna i Milika na napadzie. I Bai Gomeza. Benat lewa strona, prawa strona Michel. Przydałby się ktoś, proszę państwa, na obronę, na tutaj, dla Efira. Efir to nie jest taki zawodnik, który no, jest jakimś obiektem pod... Oscar Gil jest chyba skontuzjowany. Ale jeszcze nie rozwinie raczej Efir tak jakoś bardzo. Nie sądzę. Okej. Obrona. Może kogoś fajnego znajdziemy. Wow, wow. Ile mamy tych zawodników tutaj jest? Dopiero. Wow, wow. O, ryga. Jakbym chciał z ligi, z ligi angielskiej kogoś ściągnąć już. Już Hiszpana, przepraszam. Hiszpania mają dobre. Baldo.
Wiem, kogo ściągnę. Santona ściągnę. Santon. To zawodnik, który na Euro grał świetnie w obronie. Ja był nawet blisko w tym finałowym meczu strzelić. Wow. To zawodnik z Ligi Angielskiej. To z L O. Tu mnie chłopie zaskoczył, wiesz? osiem milionów tylko. Pytanie tylko, ile on może mieć overalla. Dam więcej niż osiem milionów, żeby nie było. Tyle dam. I już się powoli zbliżają mecze. A więc mogą być emocje. Przyjęli ofertę. Fundusze. Gdzie to było? Finanse. Są wszystkie pieniądze chyba zmarnowane już. Ściągniemy Santona, ma dwadzieścia dziewięć lat, tyle samo co Griezmann, a więc będzie ok. osiemdziesiąt milionów damy. trzy lata. Kluczowy zawodnik. I do zespołu. Przyjeżdża do Bilbao, chłopie. My chcemy naprawdę z tobą osiągnąć wiele. Nie wygrałaś Euro, ale wygrasz Ligę Mistrzów z nami. Mam taką nadzieję. Chyba sobie jaja robisz, chłop. Musisz przejść. Co tu tu chodzi?
pięć. Okej, może być. Manchester City, gramy ze swoim rywalem, którego przegraliśmy w finale. Tylko oby to było z Santonem. Nie wiem, że odwrócił po raz drugi. Nie wiem, co teraz mają zrobić po prostu. Co ja mam zrobić teraz? Ale wiem mu trzy lata i kluczowy zawodnik. Ostatni raz, jak nie zaakceptuję tego, szukamy innego zawodnika. Widzicie coś, które się dzieje na waszych oczach. Mam sprzedać Łukasza Fabiańskiego? Czy nie? Do Swansea, do klubu, który on tam gra obecnie. Okej, sprzedamy go, ale sprzedamy go za tyle. Ja on sobie zagrał tutaj z Manchesterem City, ale na koniec, na, na koniec odcinka. Gram z City. Martin Michel jeden zero. Misiu to robi. Martin. pięćset kibiców na stadionie z powodu koronawirusa. Jest limit kibiców, jest tylko pięćset kibiców na stadionie.